Dziś w programie Łódź z lotu ptaka proponujemy kolejną ciekawą wyprawę w podmiejskie okolice. Tym razem nasz dron pojawił się nad Tuszynkiem. Pokażemy Państwu najwyższy obiekt w tej miejscowości. To blisko stuletnia, górująca nad lasem wieża ciśnień. Historia tego obiektu związana jest z budową szpitala gruźliczego w Tuszynku. W połowie lat 20. minionego stulecia podjęto decyzję, że na terenach leśnych za Tuszyn Lasem powstanie ośrodek leczący osoby prątkujące. Wówczas był to ogromny problem społeczny, a gruźlica zbierała śmiertelne żniwo. Umiejscowienie szpitala w czystym rejonie, a nie zadymionej Łodzi, miało sprzyjać rekonwalescencji. Na przełomie lat 20. i 30. zbudowano szpital, wieżę ciśnień oraz osiedle mieszkaniowe dla lekarzy i pielęgniarek. Stojąca pośrodku wieża wodna zapewniała bieżącą wodę tak części szpitalnej, jak i mieszkalnej. I tak było do drugiej połowy minionego wieku. Późniejsze inwestycje wodociągowe Szpitala Chorób Płuc powoli zmniejszały znaczenie zbiornika, zmniejszały, ale nie do końca. Do przełomu XX i XXI wieku wieża zaopatrywała w wodę m.in. nieistniejącą dziś pralnię oraz stanowiła rezerwę ciśnienia dla pozostałych obiektów. W końcu dwie dekady temu wodę spuszczono. Wieża zakończyła swoją pracę.
Obiekt był jednak wykorzystywany. Tu swoje spotkania ma nieprzerwanie od dekad Rada Osiedla, a kilka lat temu organizowano tutaj koncerty i wystawy. W końcu gmina Tuszyn, która przejęła obiekt, sprzedała go prywatnej firmie, do tej pory dzierżawiącej szczyt wieży, gdzie umiejscowione są nadajniki telekomunikacyjne.